Cześć, tutaj Smokol, kanał Jama Sport. Dzisiaj, moi drodzy, odbyło się losowanie trzeciej rundy eliminacji Ligi Mistrzów i wiemy już między innymi, z kim potencjalnie zagra mistrz Polski, Legia Warszawa. Więc jeśli mistrzowie Polski pokonają Florę Tallinn, a z tym może być różnie, to w kolejnej fazie drogi do fazy grupowej Ligi Mistrzów zmierzą się z lepszym z pary Dynamo Zagrzeb y, lub y, Omonia Lewkosjas. I y, powiem szczerze, z tej pary ja widzę potencjalnego rywala, że będzie nim najprawdopodobniej Dynamo Zagrzeb. I wydaje mi się, że na tym spotkaniu skończy się przygoda Legii Warszawa w eliminacjach do Ligi Mistrzów. I to jest bardzo, bardzo trudne zadanie. Wiadomo, na papierze Dynamo jest lepsze, ale wiemy, że dopóki piłka jest w grze, to wszystko może się oczywiście wydarzyć. W środę Legia zagra ze Florą Tallinn w pierwszym meczu drugiej rundy eliminacji Ligi Mistrzów. I ten mecz z Florą Tallinn będzie bardzo kluczowy dla Legii w kontekście jej gry w europejskich pucharach. Bo jeżeli Legia Florę Tallinn już pokona, no to niezależnie od tego, czy Legia przegra z Dynamem w trzeciej rundzie, czy nie, to ma przynajmniej zapewnioną na jesień fazę grupową e, Ligi Konferencji Europy, czyli Conference League. No, to jest bardzo ciekawe. E, powiem szczerze, to jest bardzo trudne zadanie, ponieważ no, może trafić Legia na byłego uczestnika Ligi Mistrzów, bo Dynamo w tej Lidze Mistrzów grało i prezentuje się bardzo, bardzo dobrze. Ale, moi drodzy, jest jeszcze jedna e, informacja, bo jeżeli Legia w drugiej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów przegra ze Florą Tallinn, to wtedy spadnie do eliminacji Ligi Europy. I to jest niesamowite, ponieważ losowanie wskazało rozwiązanie, które wydawać by się mogło dziwne, bo w przypadku zwycięstwa Legii ze Florą Tallinn to wiemy doskonale, że zagra albo z, z Dynamo Zagrzeb, albo z Omonią Nikozja. Ale co jeśli Legia przegra dwumecz z Florą Tallinn?
No, czeka ich yy, również dwumecz z Dynamem Zagrzeb lub Omonią Nikozja, ale w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Europy. Takiego paradoksu jeszcze nie było. Więc przed warszawianami w obu przypadkach czeka dość trudny rywal. W szczególności w przypadku pozostania w walce o fazę grupową Ligi Mistrzów, bo jeśli dalej awansuje także klub z Chorwacji, no to będzie bardzo trudne zadanie. No, powiem szczerze, nawet jeśli Legia by nie trafiła na tą parę, to tak by miała ciężko, bo mogła jeszcze potencjalnie trafić na y, parę y, Olympiakos Pireus Neftchi Baku i Slovan Bratysława Young Boys Berno. Więc te mecze zaplanowane, mecz Legia Flora odbędzie się dwudziestego pierwszego i dwudziestego siódmego lipca. Mecze trzeciej rundy eliminacji Ligi Mistrzów są zaplanowane na trzeci czwarty sierpień, a rewanż na dziesiąty jedenasty sierpień. A mecze trzeciej rundy eliminacji Ligi Europy na piąty i dwunasty sierpień. No powiem szczerze, czegoś takiego jeszcze chyba w historii losowania nie było, żeby Legia mogła trafić na tą samą parę, żeby jakakolwiek drużyna, nie tylko Legia, jakakolwiek drużyna grają, biorąca udział w eliminacjach do europejskich pucharów mogła trafić na tą samą parę w Lidze Mistrzów i w Lidze Europy. Moi drodzy, jestem bardzo ciekawy waszego zdania na ten temat, więc podzielcie się komentarzem pod filmem, co o tym sądzicie. Oczywiście, jeżeli materiał się wam podobał, to zostawcie łapkę w górę i subika na kanale. No i, i do, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych newsach, materiałach, opiniach, jak i również live'ach na kanale. Trzymajcie się, na razie, bye.